Od dwudziestego maja do czternastego czerwca przy działdowskim ratuszu można oglądać wystawę plenerową Soldau – utajony ośrodek zagłady. Niemieckie obozy w Działdowie w latach drugiej wojny światowej. O szczegółach mówią organizatorzy.
Spotykamy się na Działdowskim Rynku, aby zaprezentować Państwu wystawę o funkcjonowaniu i historii niemieckich obozów w Działdowie. Wystawę przygotowało Biuro Upamiętniania Walki Męczeństwa w Warszawie oraz Oddziałowe Biuro Edukacji Narodowej w Oddział Gdańsku. Autorami tej wystawy są doktor Anna Jagodzińska i Bartosz Januszewski. Wystawa prezentuje nam historię niemieckich obozów na terenie Działdowa na przestrzeni sześciu lat. Obóz w Działdowie nosił różne nazwy i miał różne przeznaczenie. Był to obóz, na początku był to obóz jeniecki, obóz karny, utajony ośrodek zagłady, a także był to obóz przejściowy, chociaż dla wielu więźniów te przejście w Działdowie kończyło się śmiercią. Tak było w przypadku duchownych, których zamordowano w tym obozie osiemdziesięciu dziewięciu. Obóz w Działdowie jest wymieniany zaraz po Dachau i po Auschwitz jako miejsce eksterminacji duchowieństwa polskiego. W tym obozie zamordowano arcybiskupa Antoniego Juliana Nowowiejskiego i biskupa Leona Wetmańskiego, biskupów płockich, którzy od dwa tysiące dziesiątego roku są również patronami miasta Działdowo.
Prezentowana dzisiaj na placu Mickiewicza wystawa autorstwa Gdańskiego Oddziału Instytutu Pamięci Narodowej jest jednym z elementów obchodów osiemdziesiątej rocznicy męczeńskiej śmierci patronów naszego miasta, arcybiskupa Antoniego Juliana Nowowiejskiego i biskupa Leona Wetmańskiego. W ramach tych obchodów odbędzie się konferencja naukowo-historyczna w, w Działdowskim Centrum Kształcenia Ustawicznego dwudziestego siódmego maja, zgodnie z obowiązującymi reżimami epidemicznymi, jakie narzucają nam pewne formy. Następnego dnia na placu dawnego obozu odbędzie się upamiętnienie poprzez apel pamięci, złożenie kwiatów przy pomniku i będzie także msza święta.
No, chciałem podziękować przede wszystkim Stowarzyszeniu Pamięć i Tożsamość, panu Zenonowi Gajewskiemu i Andrzejowi Ruteckiemu, których mogę śmiało nazwać ambasadorami ofiar działdowskiego obozu, bo ich ciężka praca i długoletnie zaangażowanie o to, żeby po pierwsze upamiętnić miejsce, miejsce zagłady wielu tysięcy ofiar i ich działania, żeby ta pamięć nie, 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 nie była ulotna, między innymi doprowadziły do tego, że miasto pozyskało pierwsze pieniądze, cztery miliony złotych na prace, które mają zabezpieczyć obiekt dawnego obozu w Działdowie, ale także ich działania doprowadziły do tego, że od dłuższego czasu trwają w Instytucie Pamięci Narodowej badania nad historią tego obozu i wyniki tych badań możemy właśnie Zobaczyć na tej wystawie plenerowej, która od bodajże czwartku znajduje się przed ratuszem, przed działdowskim ratuszem i jest dostępna dla wszystkich mieszkańców.
Na ekspozycji znajdują się informacje na temat, na temat dnia, na temat dnia obozowego. Mamy relacje świadków, więźniów. Są to relacje pani Teresy Krowickiej, Henryki, Ta-, Henryki Taube czy pani Haliny Rogozińskiej, która w jednym transporcie z całą swoją rodziną, jadąc do Działdowa, była, była właśnie w transporcie z arcybiskupem Nowowiejskim. Na wystawie znajdziemy wycinek dotyczący historii obozu nakazowo-rozdzielczego N K W D.
Stowarzyszenie Odnowy Chrześcijańskiej Pamięć i Tożsamość, które w tym roku, w marcu, obchodziło piątą rocznicę powstania, przez ten okres starało się jak najszerzej w skali kraju promować historię naszego miasta, to zwłaszcza tą jego część martyrologiczną, o którym, o której wspomniałem na początku. Wykonaliśmy około czterdziestu prelekcji, pokazywaliśmy film Soldau – Miasto na pograniczu śmierci. Autorem scenariusza był tutaj przede wszystkim Andrzej Rutecki, a film wyreżyserowała pani Maria Cegiełka. Ten film prezentowaliśmy w zasadzie, można by powiedzieć, od Gdańska po Kielce. We wszystkich większych, mniejszych miastach i miejscowościach. Przybliżaliśmy mieszkańcom tych miejscowości historię nasze, naszego miasta. Pokazywaliśmy również to, co staraliśmy się przynajmniej pokazywać, to również co było także przed tym okresem tej, tej, tej krwawej historii na, naszego miasta. Byliśmy między innymi trzykrotnie na przystanku Historia w Warszawie, gdzie ten film był prezentowany, były odczyty na ten temat. Zorganizowaliśmy też konferencję w historycznej hali B H P w Gdańsku, gdzie również prezentowaliśmy i film, i historię naszego miasta. Myślę, że do, do tego czasu zdołaliśmy zainteresować osoby, o których w mediach mówi się, że określa się ich mianem decydentów. Stąd być może będzie ta nasza dalsza działalność będzie się bardziej rozwijać, będziemy starali się promować nasze miasto dalej szeroko w skali kraju.
dwudziestego siódmego maja odbędzie się również konferencja, w trakcie której autorzy wystawy wygłoszą swoje referaty. Będzie ją można oglądać na żywo na portalu Moje Działdowo.